Drodzy w Chrystusie bracia i siostry, jaka, jaka niezwykła zmiana nastroju, zmiana tematu, jak zrobiło się nieprzyjemnie, bo Ewangelia mówi o spotkaniu Jezusa z trędowatym, a my ciągle wpatrujemy się w żłóbek, ciągle właśnie słyszymy i śpiewamy kolędy, te słodkie melodie. Jesteśmy w nastroju właśnie miłości, pokoju, radości rodzinnej. Nasze, nasz sposób przeżywania Świąt Narodzenia Pańskiego jest bardzo estetyczny, bardzo artystyczny, bardzo piękny. A tu nagle trąd. Ewangelia jakby przyspiesza, Pan Jezus już dorosły, już z apostołami, przyspiesza kroku. Jezus cudotwórca, Jezus pełen mocy, Jezus nauczyciel, mistrz. Jezus, który walczy właśnie z demonami, walczy z chorobami, walczy z trądem. Dzieciątko płakało, a Józef i Maria cierpieli bardzo w sercu, że nie mogą zapewnić właśnie Synowi Bożemu właściwych warunków i że spotykają się z takim egoizmem, z takim zamknięciem. Pociechą oczywiście była wizyta pasterzy. Przyszedł na świat, aby nas zbawić, aby zbawić grzeszników, aby szukać i odnajdywać to, co, co zginęło, aby szukać chorych i uzdrawiać. Przychodzi, aby zaproponować nam świętą wymianę. Mówi się w teologii o świętej wymianie, że On daje nam swoje bóstwo, swoją świętość, swoją chwałę, swoje piękno, a zabiera właśnie nasz trąd, naszą śmierć, nasze grzechy, naszą niegodziwość. I od samego początku właśnie, od tego chłodu, biedy, poniżenia stajenki, właśnie dla tej świętej wymiany. I ile żeśmy już wymienili, bo minęło już trochę czasu świątecznego, właśnie będzie się kończył w tym rytmie liturgicznym już ten czas. I teraz właśnie zróbmy sobie taki bilans, taki rachunek, ile żeśmy wymienili. To bardzo korzystna jest oferta Boża dla nas. Czy uczestniczymy właśnie w sposób taki bardzo zaangażowany, świadomy w tej świętej wymianie z Panem Bogiem, z Panem Jezusem.
Bóg stał się człowiekiem, uczą ojcowie Kościoła, aby człowiek stał się Bogiem, aby człowiek stał się uczestnikiem natury boskiej. To święta wymiana, szokująca sprawa zupełnie. Przychodzi, aby nas zbawić, aby pokonać grzech, śmierć, szatana, aby pokonać właśnie nieprzyjaciół człowieka. Każdy i każda z nas ma tych nieprzyjaciół, radykalnych nieprzyjaciół, złe duchy przede wszystkim. Jezus przychodzi, aby nas z tej nędzy, z tej niewoli wyzwolić. To jest ten trąd. Chce nas uzdrowić z naszego trądu. Święta nie są rocznicą. To nie jest rocznica. Święta chrześcijańskie, katolickie to nie są czerwone kartki w kalendarzu. Takie trochę inne dni. To są całkowicie inne dni. To są wyrwy czasowe. To jest bezpośrednie połączenie z niebem. Bezpośrednie połączenie z Bogiem. Duchowe, przez wiarę, przez zaangażowanie. To nie dzieje się magicznie, nie dzieje się automatycznie. Trzeba uwierzyć, że Bóg daje taki specjalny czas, czas łaski, który nazywa się świętem, po to, by działać pośród nas, by działać z mocą, by nie lekko poprawiać ten świat, tylko by całkowicie robić rewolucję, by całkowicie ten świat zmienić. My jesteśmy strasznie oporni, przede wszystkim jakby nie rozumiemy tego. To nie wspomnienie, to nie rocznica, to jest uobecnienie, to jest manifestacja Bożego działania pośród nas. Przychodzi jako Emanuel, jako Bóg z nami, po to, byśmy nie doświadczali już samotności. Już nie jesteśmy sami. Jak się żyje samemu, czy mieszka samemu, czy działa samemu, to jest zupełnie inaczej, jak się ktoś do ciebie przyłączy. Jak się przyłączy do ciebie, do twojego domu, do twoich spraw, ktoś szalenie ważny, ktoś wielki, ktoś piękny, ktoś wspaniały, wszechmogący, to wszystko musi być inne. Nie może być już takie samo życie. Co się zmieniło w naszym życiu? Jaki wpływ na nasze życie ma ten boski gość, ten Jezus, to dzieciątko? Sam Jezus mówił, trzeba się wam powtórnie narodzić. Tak jak Jezus, trzeba nam się na nowo narodzić. Mówił to do Nikodema, Nikodem się dziwił, był już starcem. Dziwił się, jak to można się narodzić? Z wody i z Ducha Świętego, mówił Jezus. Trzeba się duchowo na nowo narodzić. I ilu z nas podniosłoby właśnie tak z taką pewnością wiary ręce, tak, ja się narodziłem na nowo w tym czasie Bożego Narodzenia. Narodziłem się z Panem Jezusem. Narodziłem się w Duchu Świętym na nowo. Jestem nowonarodzonym człowiekiem.
Kiedyś tutaj, jak byłem w seminarium, to mieliśmy takie noce czuwania raz w miesiącu, dużo ludzi tu przyjeżdżało, bardzo dużo śpiewaliśmy i modliliśmy się. I gdzieś tak o trzeciej rano wracałem do seminarium, tak przyspieszyłem trochę kroku, bo za mną jakaś taka starsza pani właśnie to biegła i ja się wystraszyłem, że może chodzi o to, że będzie miała pretensje, że się nie modlimy z książeczki, tylko tak trochę inaczej, tak radośnie bardzo, że może jakaś zgorszona jest i będzie reklamacja. Więc przyspieszyłem, ale ona mnie tam na wysokości kaplicy świętego Rafała chwyciła za kaptur i mówi: proszę księdza, ja już byłam taka zmęczona, taka schorowana, taka stara już jestem i już nic się w życiu nie spodziewałam, tak się chciałam do śmierci przygotować, żeby już umrzeć. A tutaj zaczęłam przyjeżdżać i, i wszystko się zmieniło w moim życiu. No ja się na nowo narodziłam. Ja się na nowo narodziłam, ten Pan Bóg taki bliski się stał, taki obecny. Tyle światła, tyle pokoju, tyle radości mam teraz w życiu. Ja się tego nie spodziewałam. I ja mówię, no to tak jak Nikodem, to tak jak Nikodem. To jest właśnie dziecko. Co to znaczy stać się jak dziecko? Czy trzeba być jakimś infantylnym, głupiutkim, naiwnym? Nie. Dziecko, to co najważniejsze jest właśnie w stanie dziecięcym, to jest całkowita zależność od rodziców. Być dzieckiem Bożym to całkowicie poddać się Bogu, uznać swoją całkowitą zależność od Boga, przyjąć to, że całkowicie chcę zależeć tylko i wyłącznie od Boga. Żadnych ludzi, żadnych instytucji, żadnych sił, tylko od Boga. Jestem dzieckiem Boga. Właśnie owocem świąt powinna być nasza taka nowa tożsamość, takie upewnienie w tym, że dziećmi Bożymi jesteśmy, braćmi i siostrami dzięki temu, ale przede wszystkim jesteśmy dziećmi Niebieskiego Ojca i w sposób błogosławiony, szczęśliwy, taki ulubiony, ukochany, właśnie chcemy od, od Boga zależeć, od Jego przykazań, od Jego najświętszej woli, od Jego Ewangelii, od Jego prawa. Jesteśmy szczęśliwi, kiedy po prostu czujemy się jak synowie i córki Boga. Po to przyszedł Jezus, po to stał się człowiekiem, stał się dzieckiem, stał się naszym bratem, żeby nam pokazać, jak to się robi. Żebyśmy szli Jego śladami. Nauczał o tym święty Paweł apostoł, mówi, jak niedawno narodzone niemowlęta pragnijcie duchowego, niesfałszowanego mleka, abyście mogli wzrastać. Jakie to mleko? Jakie to mleko? O Piśmie Świętym, Słowie Bożym. Ale najważniejsze było to, że właśnie poznał Chrystusa, poznał serce Jezusa, poznał język Jezusa, myśli, uczucia Jezusowe.
To Jezus, Emanuel, Bóg z nami, jest ukryty w Słowie. To, co my w naszych franciszkańskich świątyniach, nie tylko franciszkańskich, święty Antoni z Padwy, Księga Pisma Świętego. I spodobało się Jezusowi właśnie przychodzić przez Maryję, przez Kościół, przez Pismo Święte, przez kazania, przez dokumenty kościelne. Taką drogą. Chrystus zapisany, Chrystus wcielone Słowo, święty Jan powie, że Słowo stało się ciałem. I dlatego właśnie narzędziem tych nowych narodzin, tym mlekiem niesfałszowanym duchowym właśnie jest Pismo Święte. Przykładem własnego życia ukazywali Pana Jezusa obecnego w świecie. Taki jest sens tego przewodnictwa kalwaryjskiego. Święta wymiana. On bierze nasze grzechy, nasze słabości, to co nas kompromituje i poniża, to co jest zgorszeniem dla innych też w nas. Jezus to chce zabrać ten trąd, a dać nam właśnie siebie, swoje piękno, swoją chwałę. Żebyśmy byli, jak mówili ojcowie Kościoła, Chrystusokształtni, podobni do Chrystusa. On jest naszym, naszym wzorem.
Pójdźmy wszyscy do stajenki.
Ciesząc się naszym wspólnym spotkaniem, pozdrawiam wszystkich przewodników kalwaryjskich, organizatorów asyst i orkiestr kalwaryjskich, też wszystkie osoby, które wraz z wami przyjechały. I za chwileczkę oddam mikrofon ojcu kustoszowi, a także poprosimy go o błogosławieństwo opłatków, ale przeżywając tą bożonarodzeniową radość, zanim pobłogosławi ojciec kustosz opłatki, będziemy mieli okazję podzielić się nimi z najbliższymi. Krótkie ogłoszenia, jak ten dzisiejszy program będziemy realizować. Najpierw po modlitwie, po błogosławieństwie opłatków złożymy sobie życzenia w gronie najbliższych kilku osób, żebyśmy nie przeciągali tego spotkania teraz, żeby rzeczy, które są w kuchni, nie stygły, a w czasie trwania wieczerzy będziemy mogli także dzielić się z opłatkami, opłatkiem przechodzić do siebie nawzajem, spotykać się, rozmawiać. Także to spotkanie na samym początku podzielenia się tylko w gronie najbliższych sąsiadów, a potem ciąg dalszy. Przewiduję też to, że wiele osób zostanie do jutra i cieszymy się z waszej obecności. O dwudziestej trzydzieści w kaplicy Domu Pielgrzyma, a więc tej baszty Zebrzydowskiego u góry, pójdziemy na wspólną modlitwę w intencji wszystkich kalwaryjskich i przewodników, i organizatorów asyst i, i orkiestr, a także w intencji sanktuarium, wypraszać potrzebne łaski również dla ojczyzny i Kościoła. Tą modlitwę dziś tam spotkanie zakończymy apelem jasnogórskim w kaplicy, jak wspomniałem, Domu Pielgrzyma. I ci, którzy zostają, jutro tam też spotkamy się piętnaście po siódmej na wspólną modlitwę, byśmy potem tu mogli przyjść za piętnaście ósma na śniadanie, żeby spokojnie później móc wziąć udział we mszy świętej o godzinie dziewiątej w kościele w Bazylice. Więc program jest nam już znany, a jeszcze raz wrócę do atmosfery bożonarodzeniowej. Przed chwilą wyśpiewaliśmy wspólnie kolędę, ciesząc się obecnością Boga, który do nas przychodzi. Gromadzimy się, abyśmy sobie wspólnie wyrazili też naszą radość, wdzięczność z naszej wspólnej sprawy, wspólnej troski o to, abyśmy my sami byli coraz mocniejsi zjednoczeniem z Bogiem, ale też byśmy do tego zjednoczenia z Bogiem prowadzili tych wszystkich, z którymi łączy nas życie w sposób szczególny poprzez pielgrzymowanie na Kalwarii.
Trzymając w ręku opłatek, będziemy dzielić się tym zewnętrznym znakiem. Niech to będzie świadectwo też tego, że chcemy dzielić się sobą, dawać siebie, dla siebie nawzajem i dla sanktuarium. Proszę ojca kustosza, aby pobłogosławił opłatki i też skierował do nas potem swoje słowo.
Módlmy się. Dziękujemy Ci, Boże i Ojcze nasz, za ten biały chleb, opłatek, owoc ziemi i ludzkiej pracy, który zgromadził nas dzisiaj w jedno przy stole, podobnie jak wówczas, kiedy mocą Twego słowa staje się Twoim ciałem i gromadzi nas we wspólnocie ołtarza. Pobłogosław nas i te opłatki, którymi będziemy się łamać i zwyczajem ojców naszych składać sobie wzajemne życzenia świąteczne. Panie, Ty sam nauczyłeś nas tego, aby w znaku przełamania się chlebem dzielić się z innymi, a zwłaszcza z potrzebującymi miłością, życzliwością i pokojem.
Chcieliśmy, jak co roku, bardzo serdecznie Wam podziękować i prosić o modlitwę w naszych intencjach. My też nie zapominamy o modlitwie za Was podczas dróżek kalwaryjskich. Chcieliśmy Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia na nowy rok, chociaż już dzisiaj jest dziesiąty dzień stycznia, jedenasty dzień stycznia, ale te, no, te noworoczne życzenia można składać naprawdę dość długo. W każdym razie życzymy błogosławieństwa Bożego, darów Ducha Świętego dla Was, dla całej Waszej wspólnoty bernardyńskiej, dla wszystkich pracowników tutaj pracujących. Chcieliśmy jeszcze, przepraszam, ale bardzo się wzruszyłem. Dziękujemy Wam za wszystko. Bóg zapłać.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo za wzajemne życzenia. Będzie za chwileczkę czas po przełamaniu się opłatkiem. Damy jeszcze mikrofon Ojcu Eustaszowi.
Ja się spodziewałem gwiazdy betlejemskiej, ale to piękne róże też są, także piękne.
To same gwiazdy są.
<laughs> Ale to właśnie tu są gwiazdy. Witam jeszcze raz, bardzo dziękuję wszystkim za przybycie. Witam wszystkich ludzi kalwaryjskich, bo, bo tworzycie właśnie tę specjalną, wyjątkową zupełnie atmosferę Kalwarii.
Tak jak prosiłem, żeby żeby później nie były, nie były zimne, siadamy sobie już do stołu. Ja będę do dyspozycji do dziewiątej, tak, także jutro. Podajemy już do stołu. Podajemy już do stołu, siadamy, zajmujemy miejsca, a potem w przerwach przy posiłku bardzo proszę siadamy, żeby panie mogły roznieść. Przerwa w życzeniach. Jesteśmy tu cały wieczór, będzie można podchodzić do siebie. Siadamy, spożywamy smacznego, Pan Jezus niech błogosławi nam wszystkim. Zajmujemy miejsca i na spokojnie sobie w trakcie wieczoru z każdym możemy porozmawiać dłużej. Pozwalamy, żeby kuchnia mogła Na każdy stół przed jedzeniem. Pozwalamy, żeby kuchnia wam przed jedzeniem. Siadamy sobie już i będzie czas. Zajmijcie sobie miejsca, żeby kuchnia wam podała jedzenie, a na cały czas będzie tutaj wieczorem jeszcze możliwość podejścia. Dziękuję tym, którzy już spożywają posiłek i bardzo proszę tych, którzy jeszcze składają sobie życzenia, żeby
Słuchaj, ja mówię o adoracji w Wielkiego Czwartku na, na Wielki Piątek, nie? W Wielkim Tygodniu, nie? W Misterium Męki Pańskiej. A teraz to prowadzi.